Not to go next. Ten Zilliax to prawie w każdym deku gra. No nie wiem, jak jest teraz, ale wcześniej miał sześćdziesiąt procent, był w sześćdziesięciu procent dekach.
Niech rozpoczną się łowy. Muszę chronić dzikie ostępy.
Co my tutaj mamy? Mamy questa, to wiadomo, i Elizę plus szlam, więc to wrzucimy, a zostawimy sobie tylko questika. No i rozdanko takie dwa na dziesięć. Ja nie mogę się doczekać, aż w końcu wyjdzie ze standardu. No, znaczy problem jest w tym, że...
Niech pełga ogienek zemsty!
Problem jest w tym, że co wychodzi jakaś karta ze standardu irytująca, to jej miejsce zajmuje inna irytująca karta w standardzie. Hmm, nie podoba mi się to. Ale chyba to wezmę, klepnę chwilę, może sobie zagramy takie. Nie, zagrajmy to. Stanie nam jeszcze jeden ziomeczek, to może ubijemy jeszcze przy okazji to dwa dwa. Do której streamek? No E T A, my friend. Uuu, to jest bardzo złe.
Siła ma wiele postaci.
Chwila, moment. Kurde, nie pomyślałem, żeby sprawdzić najpierw to. Dobra, nie no, to jest Explosive Trap. Fuck, nie wierzę. Dobra, Snake Trap. No być. To jest zgodne. Może nie z planem, ale jest okej.
Podziwiaj czerń blasków.
Pam, pam, pam. Ciężko będzie dosyć tutaj zrobić coś. Ale może się uda. Zobaczymy.
Właśnie zostaliśmy przyjaciółmi.
Ale może się uda.
Witaj, kwiatuszku.
Hmm. Musimy tą turę jeszcze przeczekać. I mamy do tego bardzo dobrą możliwość. Elo mordo. Nara. Nara chłopoku. Znaczy może nie musimy tej tury przeczekać w sumie, tylko bardziej musimy w tej turze jeszcze rzucić ten spelik.
Niech pełga ogienek zemsty!
Niech pega pega. Teraz się zastanówmy, co my możemy zrobić. Myślę, że to jest całkiem nie najgłupsza opcja, bo jeżeli tam jest Freezing Trap, a nie ma, to będziemy mieć dwóch takich, a nie mamy. Tu jeszcze dorzucimy sobie chrabąszcza, czy tam żuka. I elo mordo. A jeszcze mamy ukrytą oazę na koniec. Perfekto. Żrące ziunięcie. Okej, okej, okej. Okej, gościu. To wszystko? Okay. Można, ale nie trzeba. Tam pewnie explosive. To tutaj jeszcze healek wlatuje. No i se graj, typie. Graj se, graj se. Czemu się poddałeś? No brachu, no bez przesady. I...